Pani Kopacz, wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego Ewa Kopacz, zainicjowała i powstał cały komitet pracy nad ustawą, właściwie ustawa, projekt ustawy już powstał, chodzi o in vitro. O to, żeby obywatele podpisywali wnioski, podpisywali listy z poparciem do tej ustawy. Ta ustawa ma bardzo wiele no, stron, nie będę jej czytała. Jeżeli będziecie zbierać takie podpisy i bardzo bym chciała, żeby i Wolni Ludzie, i Komitet Obrony Demokracji wspomógł tę akcję. Możecie rozpowszechniać wśród swoich znajomych. Właściwie każdy powinien mieć przy sobie ten projekt ustawy, bo tak to właściwie powinno wyglądać. I zebrane podpisy będą oddawane w poszczególnych miastach, tam na stronach, na Facebooku u mnie na przykład na profilu, ale będzie też na pewno i na naszym kodowskim. Są źródła, gdzie można sobie wydrukować wszystko. Ja dzisiaj wydrukowałam troszeczkę tych list, żebyście powielali, rozdali ludziom. A na Krakowskiej, tam gdzie jest siedziba Platformy Obywatelskiej, naprzeciwko pomnika bojowników tam będziemy oddawali te listy. Chyba że na przykład za miesiąc spotkamy się i wszystkie razem tutaj zbierzemy. Ja na przykład dałam do jednej szkoły, wiem, że tam będą powielone te listy i tam wśród nauczycieli oni też wezmą do siebie, wśród znajomych, tak żeby te 100 tysięcy do końca stycznia uzbierać, bo wtedy to jest po prostu projekt obywatelski i on nabiera wtedy mocy i musi być procedowany. Także to jest bardzo ważne, a za rządów sprzed tych niechcianych przez nas urodziło się ponad 22 tysiące dzieci z in vitro. Także to jest bardzo, bardzo ważne. Jest tutaj też profesor, który w tym komitecie jest profesor, który dokonał pierwszego in vitro w Polsce. Jest bardzo wiele organizacji, które wspierają ten projekt ustawy. Nie jest to nic zrobionego na kolanie, przemyślane, żeby z NFZ-u były płacone zabiegi in vitro.
No myślę, że nie trzeba tu nikogo namawiać.
No, ale gdyby chciał przekazać, wszystkie materiały będą, bo tam jest bardzo ładnie to opracowane przez ten komitet, który powstał.
I chyba w poniedziałek też w Opolu będzie biuro specjalne, czy ktoś będzie jakiś pełnomocnik oddelegowany do tej sprawy. A nie wiem, czy to jest prawda, ale sprawdźcie, bo gdzieś przeczytałam, że na przyszły rok zabrane jest na potrzeby służby zdrowia dla NFZ-u 13 miliardów. Także odebranych, zabrany przez rząd.
Odebranych. Czyli o 13 miliardów mniej przy takiej inflacji.
13 mniej. Nie wiem, czy to jest jeszcze, tego nie sprawdziłam u źródeł, ale mi to mignęło gdzieś w informacjach dzisiaj.
Czyli jako Komitet Obrony Demokracji się angażujemy w zbiórkę podpisów pod projektem obywatelskim o finansowaniu in vitro przez budżet państwa.
Ja rozdam te kartki.
No.
No ja chciałam powiedzieć, co będzie w Prawotece w poniedziałek. To ja chciałam powiedzieć, co w Prawotece będzie w poniedziałek. Zapraszamy do Prawoteki oczywiście o 21 w Resecie Obywatelskim, tym razem o pieczy naprzemiennej. I dlaczego tak rzadko, tak, i dlaczego tak rzadko sędziowie ją orzekają.
Dzięki wielkie, a teraz oczywiście wspólne zdjęcie. Zapraszamy.